Hej, witam na moim kanale. Jakiś czas temu wspominałam, że w połowie kwietnia tutaj w Kanadzie jest wyprzedaż w Sephorze i polega ona na tym, że w zależności od tego, na jakim poziomie jesteśmy, taką dostajemy zniżkę. Wiem, że w Polsce działa to troszeczkę inaczej, te poziomy też się inaczej nazywają. Zdaje się jest Sephora White, Black, nie wiem, Gold. Nie pamiętam w tej chwili. Natomiast tutaj ten podstawowy poziom to Beauty Insider, potem V I B i Rouge. No i ja jako Rouge będę miała minus dwadzieścia procent. Jako że właśnie usiadłam, żeby przygotować się do wyjścia, pomyślałam, że mogę nagrać ten makijaż, a w międzyczasie z Wami mam nadzieję porozmawiać o tym, co znajduje się na mojej wishliście na tę wyprzedaż Sephorową i usłyszeć Wasze zdanie na temat tych produktów, a raczej później je przeczytać. Zdaje się, że wszystkie produkty, które mam na tej wishliście, są spokojnie dostępne w Polsce, więc jeżeli coś z tych produktów macie, to bardzo proszę, dajcie mi swój feedback w komentarzach. Także przesunę się teraz na bok, zacznę się malować. Nie będę mówić o tym dokładnie, co robię, ponieważ nie jest to tematem filmu. Wszystkie produkty, których będę używać, będą podlinkowane na dole. Natomiast z boku będę wyświetlać Wam te produkty, które mam na swojej wishliście i o których chciałabym się trochę więcej dowiedzieć. Także zaczynajmy. Zacznę od nałożenia tego primera ze Smashboxa nawilżającego. Mm, jako podkład będzie dzisiaj Haus Labs, to już kolejny dzień, w którym go testuję. Po pozbyciu się suchych skórek wyglądał dużo lepiej, natomiast mam wrażenie, że mnie wysypuje. Nie wiem, jeszcze to testuję, ale coś się nie działo dobrze z moją cerą. I zacznę może od tego, że przede wszystkim nie kupię wszystkiego z tej listy. To nie ma szans. Natomiast mój budżet jest całkiem w porządku, ponieważ planuję wykorzystać do tego środki, które zdobyłam sprzedając sporą część palet moich. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pod koniec zeszłego roku robiłam declutter w moich paletach z cieniami i sporą część z nich wystawiłam tutaj na kanadyjskim Poshmarku. No i sprzedałam. Jako że jeszcze tych pieniędzy z Poshmarka nie wypłacałam, to pomyślałam, że to może być fajny budżet na tą wyprzedaż Sephorową, a przynajmniej na większą jej część. Także nie przedłużając, pierwszym produkcie, jaki mam na liście tutaj, jest ten Lip Oil od Rare Beauty w kolorze Happy bądź Mauve. Mam już jeden z tych olejków, mianowicie w kolorze Honesty. Wrzuciłam mojego pierwszego shorta z nakładaniem tego produktu na usta, więc możecie tam zobaczyć kolor. Jeżeli chodzi o moją opinię na temat tego produktu, jest jeszcze trochę za wcześnie. Testuję go dopiero drugi dzień. Powiedzmy, że nie jest to do końca to, czego się spodziewałam, ale nie chcę przedwcześnie mówić. Także test tego koloru, który posiadam, na pewno się pojawi na kanale prędzej czy później. Natomiast no, w tej chwili nie jestem przekonana, czy chcę sięgać po następny kolor. Także tutaj jest taki znak zapytania. Raczej, raczej chyba nie chcę. Wydaje mi się, że nie jest to do końca produkt dla mnie. Aczkolwiek jeszcze kilka dni do tej wyprzedaży jest, także może po dłuższym użytkowaniu zmienię zdanie. Ale póki co no nie jest to to, czego się spodziewałam. Następnie na liście mam również produkt do ust, mianowicie ten Lip Plumper od Mario.
I pamiętam, że jak robiłam nowości kosmetyczne, mówiłam, że nie jest to zupełnie w moich zainteresowaniach i w sumie tutaj nic się nie zmieniło. W dalszym ciągu nie jestem fanką produktów takich powiększających usta, czy w ogóle wywołujących jakiś efekt na nich. Ale z tego, co dotychczas słyszałam, nie daje jakiegoś magicznego efektu, a więc być może mogłabym go traktować po prostu jako lip gloss, jako błyszczyk. No ale miłości tu wielkiej nie ma, także raczej to też przychodzi na kupkę taką znak zapytania. Natomiast chciałabym wiedzieć od Was, czy Was w ogóle ten produkt interesuje, bo jeżeli tak, to mogłabym go kupić na zasadzie porównania z tym olejkiem z Rare Beauty i przynajmniej mieć z tego jakiś ciekawy odcinek. No nie wiem, także tutaj czekam zdecydowanie na Waszą opinię. Następnie mam dwa produkty, czy jeden? Dwa produkty od Milk Makeup. Pierwszy z nich to Future Fluid All Over Medium Coverage Hydrating Concealer. I generalnie ma być to korektor do użycia na całą twarz o średnim kryciu. Dużo dobrego słyszałam o tym produkcie. Zdaje się, że może być przyjazny suchej skórze. I nie ukrywam, że teraz, kiedy nadchodzi lato, ja często używam albo bardzo lekkiego podkładu typu Pat McGrath, bądź właśnie samego korektora, tylko punktowo tam, gdzie potrzebuję. Także jest to całkiem interesująca opcja. Milk Makeup, z tego co widziałam, jest dostępny w polskiej Sephorze, także być może Wam również taki test by się przydał. I drugi produkt od Milk Makeup to ten mały stick do konturowania w kolorze Toasted. Wiecie już chyba, że ja mam ogromną słabość do bronzerów, zwłaszcza tych w sticku. I to maleństwo, bo z tego co widziałam, to jest naprawdę takie malutkie. No kusi mnie, kusi mnie strasznie. Z bronzerów mam też na mojej wishliście bronzer z Rose Incorporated. Solar Infusion Moisturizing Cream Bronzer w kolorze Parrot K, czyli Light. I o nim myślę głównie dlatego, że testowałam um, róże od Rose Incorporated w moim filmie makijaż z samymi próbkami i bardzo mi się podobały. Natomiast więcej kremowych różów chyba nie potrzebuję, przynajmniej na ten moment, więc bardziej zainteresował mnie bronzer. Ma też fajny kolor, taki no dosyć ciepły, bo to jednak bronzer, natomiast wydaje się dosyć fajny, jasny. Ma też moisturizing w nazwie, więc to już w ogóle od razu sprawia, że mam ochotę go kupić. Ale jako że jest to marka, której obecnie w swojej kolekcji nie posiadam, to staram się być ostrożna. Nie chcę też próbować za wielu nowych marek w tym roku. Im mniej, tym lepiej tak naprawdę. Jednym z moich postanowień było skupić się na markach, które znam. Także no tutaj znowu znak zapytania. Jeżeli chodzi o bronzery, mam też te pudrowe, nowe bronzery od Pat McGrath na swojej wishliście. Natomiast to już kupiłam na stronie Pat, ponieważ nie wiem, czy widzieliście, ale na zakładce Community, czy tam społeczność, dodałam post kilka dni temu, w którym podzieliłam się z Wami kodem na dwadzieścia pięć procent, który działa również na tą kolekcję brąz, co jest raczej rzadko spotykane. Standardem jest kod na minus dziesięć procent, który jest wydawany w dniu launchu. Jest on ważny przez jakieś kilka dni, ale nie dłużej. Natomiast ten na dwadzieścia pięć procent działa już od początku lutego, może nawet wcześniej. W każdym bądź razie kod ten brzmi Let's Makeup dwadzieścia pięć, zostawię też go w opisie i póki co działa na wszystko. Ja kupiłam sobie zestaw dwóch bronzerów, tych dwóch najjaśniejszych, także nie dość, że ten zestaw dwóch bronzerów był tańszy niż kupno dwóch pojedynczych bronzerów, to jeszcze wszedł ten kod minus dwadzieścia pięć procent i cena za jeden wyszła naprawdę bardzo przystępna. Nie wiem, ile to będzie w złotówkach, natomiast wiem, że w kanadyjskich dolarach wyszło mi około trzydziestu pięciu dolarów już z taksem, gdzie normalnie w Sephorze kosztuje jakieś pięćdziesiąt jeden plus jeszcze podatek, czyli jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery by mnie kosztował, także zniżka była naprawdę duża. No i nie mogłam się powstrzymać. Dziś będę używać pudrowych, bronzera, różu i tak dalej, także teraz się przypudruję. Huda Beauty Sugar Cookie. I lecimy dalej. Jako bronzer mam też tutaj swoich ulubionych Westman Atelier w kolorze Biscuit, ponieważ kończy mi się. Natomiast jego mam ochotę przetrzymać do następnej takiej wyprzedaży, która jest chyba latem albo wczesną jesienią, nie pamiętam w tej chwili. I po prostu kiedy go skończę, zacząć używać więcej innych bronzerów. No ale mam serduszko koło niego, bo nie da się inaczej. Mam też jeden setting spray na liście, ten od Urban Decay o nazwie All Nighter, czyli to jest no, klasyk, można powiedzieć. Natomiast wierzcie czy nie, ale nigdy go nie próbowałam. Tak naprawdę jest bardzo dużo produktów takich kultowych, których ja nigdy nie próbowałam. Wydaje mi się, że trochę przez to, że do tego świata makijażu dołączyłam dosyć późno wbrew pozorom. No i trochę dlatego, że byłam zakochana w M A C Cosmetics i głównie używałam właśnie ich produktów, szczególnie Fix Plusa, o którym dopiero po latach dowiedziałam się, że tak naprawdę nie jest setting sprayem, tylko taką mgiełką odświeżającą. To był po prostu szok. W każdym bądź razie, mimo to, że no, uwielbiam moją Charlotte Tilbury, to lubię sprawdzać też inne setting spraye. Charlotte jest już mniej więcej w połowie zużycia, także rozglądam się powoli za nowym. Także albo kupiłabym nawet chociaż to mini od Urban Decay, albo kupię dużą butelkę z tu Charlotte, wykorzystując tą zniżkę dwudziestoprocentową. Dajcie mi znać, co myślicie o tym Urban Decay, ponieważ wiem, że no jest to produkt kultowy, więc zapewne wiele z Was już go używało. Czy jest Waszym ulubieńcem? Idąc dalej, mam dwie palety cieni, które mnie interesują, a raczej paletki, bo obie są malutkie. W międzyczasie bronzer i róż będą z Haus Labs. Pierwszą paletą, która mnie interesuje, jest oczywiście Huda Beauty Matte Obsessions, ta w wersji ciepłej, ponieważ jak może wiecie, mam już tą wersję chłodną i bardzo ją lubię. Mega jest. Dlatego bardzo chcę dokupić tą wersję ciepłą, zwłaszcza że no, bardzo lubię ciepłe tonacje na swoich oczach. Także tutaj bez dwóch zdań na pewno, na pewno się w moim haulu pojawi. Natomiast druga to to malutkie mini od Pat McGrath o nazwie Sublime Smoke. A to jest paleta, która pojawiła się teraz w kolekcji tej Bronze, czy jakkolwiek ona się nazywała ta kolekcja, coś z Bronze. Mimo tego, że jest to bardzo taka nudna i, i neutralna paleta, to bardzo mi się podoba.
Podoba mi się też jej rozmiar i to, że mogłabym ją spokojnie właśnie brać w podróże. W dalszym ciągu brakuje mi takiej naprawdę małej paletki, takiej typowo dziennej, nudziakowej, właśnie kiedy podróżuję. A ta jest dodatkowo malutka. I z tego, co słyszałam, maty w tej poprzedniej malutkiej paletce od Pat, czyli tej takiej, jak ona się nazywała, tej fioletowej, były podobno bardzo dobre. A jeden z cieni, ten taki w kolorze oberżyny, który jest przynajmniej w mojej Mothership po prostu tragiczny, w tej mini palecie ponoć był bardzo dobry. Jeżeli chodzi o same kolory, wszystko to są powtórki z trzech Mothership, numer pięć, sześć i siedem. Wszystkie w swojej kolekcji mam, ale wiadomo, że na wyjazd nie będę brała trzech Mothership ze sobą, więc ma sens posiadanie takiej miniaturki właśnie w tym celu. Także tutaj też jestem na tak i chyba innych palet cieni tutaj nie ma, przynajmniej nie takich nowszych. I przejdźmy może do róży, jak będę nakładać właśnie róż od Haus Labs. To też jest w sumie nowość, nie pokazywałam Wam jeszcze. Kupiłam go w tym pięknym różowym kolorze. Kolor nazywa się Dragon Fruit Daze. Używałam już go na policzkach, jest przepiękny. I jednym z różów, na którym myślę, jest róż z Too Faced z tej serii Cloud Crush Blurring Blush, czyli tej również, która wyszła niedawno. I mnie bardzo podoba się kolor Candy Cloud, który jest takim chłodnym, jasnym różem. Widziałam go raz na żywo w Sephorze i był bardzo ładny. Miał takie mini, mini drobinki, bo to jest chyba zresztą napisane tak, że to jest wykończenie satynowe, także coś, co na pewno bardzo lubię. Ten od Haus Labs jest również piękny, zobaczcie, jaka jest piękna pigmentacja. Natomiast te kolory są zupełnie różne, tak? To jest wściekły róż, fuksja, natomiast tam jest taki baby pink w odcieniu jeszcze chłodniejszym niż ten. Także ten róż od Too Faced jest dosyć wysoko na mojej wishliście. Mam jeszcze jeden kolor od Lady Gagi na tej liście o nazwie Hibiscus Haze. To jest taki, to jest taki różowy mauve i właśnie kiedy kupowałam ten, zastanawiałam się pomiędzy nimi dwoma, natomiast no tutaj ten kolor jest bardzo wyjątkowy i ciężko mi było przejść koło niego obojętnie. Natomiast ten Hibiscus Haze był bardzo taki dzienny, po prostu oczami wyobraźni widziałam go w użytku bardzo często. Formuła jest przepiękna, blenduje się ze wszystkim pod spodem bez zarzutu. Jedyne, co mi w nim nie pasuje, to rzeczywiście takie matowe wykończenie. Ja jednak preferuję satynę, dlatego raczej się skłaniam ku temu różowi od Too Faced. Plus mam też dwa róże w kremie slash w płynie, które mi się podobają i no muszę, muszę tutaj mądrze wybrać. Jeżeli chodzi o róż w płynie, tutaj mam na myśli Tarte i Blush Tape Liquid Blush w kolorze pink. On również wygląda chłodno, natomiast no, przynajmniej ze zdjęcia ma piękny połysk, więc jest to coś, co na pewno bardzo bym lubiła używać. Plus jestem ciekawa Tarte i, i chciałabym w końcu zacząć próbować ich produktów trochę więcej. O, i oprócz tego różu od Tarte jestem też zainteresowana ich rozświetlaczem w tej samej formie, czyli Glow Tape Highlighter w kolorze Pearl Glow, czyli tym najjaśniejszym. Jako rozświetlacza używam tej paletki od Charlotte. Dajcie mi znać, czy próbowaliście tych produktów od Tarte oraz w ogóle co myślicie o tej marce.
ponieważ ma kilka produktów, które mnie interesują, ale nie próbowałam ich jakoś mocno w przeszłości. Tak naprawdę zamówiłam kiedyś jakieś pudełko takich ich bestsellerów, czy jakąś mieli ofertę, nie pamiętam, to już było dawno temu. I wszystkie produkty były ok, ale jakoś mnie nie porwały. Tutaj jednak widzę podobieństwo do Charlotte i jako że teraz Elf robi to samo, wydaje mi się, że to mogą być fajne rzeczy też do porównania. Także najpewniej oba te produkty Tarte wylądują w moim koszyku. Róż, który też mi się bardzo podoba i no jest na mojej liście już dosyć długo, to róż od Westman Atelier, w kolorze którego nazwę nie potrafię wymówić, natomiast pokażę Wam tutaj obok. Jest to taki brzoskwiniowy nudziak. Róże od Westman są naprawdę wyjątkowe, zwłaszcza ten kolor petal gości na moich policzkach bardzo często. I tak czuję lekką potrzebę rozszerzenia mojej kolekcji Westman, także to byłby taki naturalny następny krok. Ale to zostawiam pod znakiem zapytania, ponieważ nie jest to produkt nowy, jest w stałej ofercie, także być może rzucę się bardziej teraz na nowości, a ten kupię sobie, nie wiem, zimą czy na tej kolejnej wyprzedaży. Na oczach zrobię dzisiaj bardzo prosty makijaż paletką Natashy Denony Pastel. Jako że wiosna zbliża się dużymi krokami, noszę więcej pasteli, zwłaszcza takich monochromatycznych makijaży. I dzisiaj, jako że mam takie ładne, zaróżowione policzki, pójdę w stronę różowości. Nałożę sobie tego koloru o nazwie Feather. On jest taki bardziej w sumie lawendowy, ale też mi się bardzo podoba. Nałożę go na całą powiekę i po prostu na środek dam kolorek Dainty, czyli ten różowy błysk. W wewnętrznym kąciku Illusion. To jest taki kolor typu iridescent, właśnie z różowym połyskiem. I dolną powiekę zostawiam dzisiaj gołą, także bardzo prosty makijaż. Na swojej wishliście mam również jedną maskarę, mianowicie tą z Benefitu Bad Gal Bang. Bardzo mi się spodobała na ostatnim teście i powoli mi się już kończy ta próbka, którą miałam. Dostałam jednak następną próbkę, ponieważ akurat była oferta Benefitu i do zakupów powyżej tam chyba trzydziestu pięciu dolarów dawali właśnie znowu miniaturkę tej samej maskary oraz taki żel do brwi twenty-four hour Brow Setter. Ja go dzisiaj nie użyłam, bo używam czegoś innego i nie chcę, nie chcę otwierać nowej butelki. Natomiast po prostu się zastanawiam, czy jest to dobry moment na kupno tej maskary, skoro mam jeszcze jedną miniaturkę czekającą na mnie, czy, czy nie lepiej po prostu wydać tych pieniędzy na coś innego w tej chwili. Gdybym nie miała tak pokaźnej listy życzeń, na pewno ta maskara by się tam znalazła i kilka innych produktów, które zazwyczaj kupuję, szczerze mówiąc, na tej wyprzedaży, takie jak krem doktor Jart, czy produkty, które po prostu cały czas zużywam i potrzebuję nowe opakowanie. Tym razem po prostu mam jednak dużo innych produktów, które muszę wrzucić do rotacji, więc niekoniecznie potrzebuję kupować backup kremu czy, czy właśnie maskary. Wolę ten mój budżet przeznaczyć na nowości czy produkty, które od dawna za mną chodzą. Widzę, że mam też na liście tą nową paletę od Rare Beauty. O niej też dosyć długo myślałam, zwłaszcza wtedy, kiedy kupowałam ten nowy bronzer, róże No oraz, oraz ten olejek do ust, ale wydaje mi się w tym momencie to rzecz zbędna. Potwierdziły się moje obawy, że ten duży cień w środku to znowu jest brokat. Strata, na, duża naprawdę strata według mnie, jeżeli chodzi o miejsce i o y, formułę. Wydaje mi się, że wbrew pozorom aż tyle ludzi brokatu nie kładzie, zwłaszcza że kolorystycznie nie jest to paleta jakaś imprezowa, tylko bardziej dzienna. Nie widzę więc za bardzo sensu tak dużego brokatu. Także tą paletę na razie odpuszczam. I to, co na mojej liście jest jeszcze, to bardzo dużo korektorów. Z jakiegoś dziwnego powodu bardzo lubię ostatnio testować korektory. I wiele z nich jest dostępnych w wersji mini, co ja po prostu uwielbiam. Daje mi to szansę produkt przetestować, a jednocześnie nie muszę wydawać tyle, co całe opakowanie. I na tej liście jest między innymi korektor z Hourglass, który również strasznie mi się spodobał w filmie Makijaż z samymi próbkami. I szczerze mówiąc, ze wszystkich tych korektorów, jakie mam na tej liście, ten jest najbardziej prawdopodobny. Aczkolwiek najpewniej kupię go właśnie w wersji mini. Mam też na liście korektor z Kosas, Mini Revealer Super Creamy Brightening Concealer. Swego czasu był bardzo popularny na YouTubie, w ogóle produkty Kosas i również korci mnie, żeby go przetestować. Mam też tutaj na liście mały korektor od Tarte, Mini Shape Tape Concealer. Tutaj jestem po prostu ciekawa, czy coś się zmieniło, ponieważ właśnie w tym pudełku bestsellerów, które kupiłam kilka lat temu, był Tarte Shape Tape i pamiętam, że bardzo się nie polubiliśmy. Był strasznie wysuszający pod oczami i bardzo gęsty, za gęsty na moje potrzeby i po prostu jestem ciekawa, czy coś się zmieniło. Jest też mini korektor od It Cosmetics, Mini Bye Bye Under Eye Full Coverage Anti-Aging Waterproof. It Cosmetics jest również jedną z tych marek, których tak naprawdę nie próbowałam jeszcze. Wiem, że dużo ludzi poleca ich C C Cream oraz właśnie ten korektor. Aczkolwiek jakbym miała wybierać tylko jedną z tych rzeczy, to raczej wolałabym przetestować krem C C, zwłaszcza myśląc o tym, że nadchodzi lato. Natomiast myślę, że tutaj muszę dokonać już wyboru pomiędzy albo Milk Makeup, albo It Cosmetics, ponieważ czego jak czego, ale naprawdę więcej podkładów nie potrzebuję. I raczej z tych dwóch skłaniam się teraz ku Milk Makeup, więc myślę, że It Cosmetics przejdzie po prostu na następny raz. Chodzą też za mną produkty od Tower dwadzieścia osiem. Ta marka nie jestem pewna, czy jest dostępna u Was. Dajcie mi znać. Wydaje mi się, że możecie ją kupić na Revolve, ale być może mi się myli z czymś innym. Oni w każdym razie są całkiem przystępni cenowo i, i z tego, co słyszałam, mają bardzo fajne produkty. Ja dotychczas próbowałam tylko ich błyszczyków, które bardzo lubię, są bardzo kremowe i nie sklejają ust. Natomiast to, o czym w tej chwili myślę, to <laughs> oczywiście kremowy bronzer w kolorze Broad oraz róż w przepięknym kolorze Magic Hour, Sunkissed Rosy Nude. Sama nazwa Rosy Nude brzmi po prostu bajecznie. I jako że nie są to jakieś drogie produkty, nawet bez zniżki, są całkiem przystępne, wydaje mi się, że w moim koszyku się znajdą. Na mojej liście również jest mydełko do oczyszczenia pędzli. Nie wiem jeszcze tylko, czy kupię to z Beauty Blender, którego najczęściej używam, czy kupię to Sephorowe, tak żeby przetestować, czy jest jakakolwiek różnica. To od Beauty Blender zdecydowanie mogę polecić, jest świetne. Nie wiem, ile już opakowanie go zużyłam. Natomiast nie wydaje mi się, żeby robiło cokolwiek innego niż każde inne mydełko, dlatego myślę, żeby spróbować tego od Sephory. I to są chyba takie główne rzeczy, o których myślę. Mam też sporo takich bardzo randomowych, oczywiście dużo więcej mini korektorów. Mam też na przykład B B Cream od doktor Jart. Jako że uwielbiam ich linię pielęgnacyjną, trochę mnie korci, żeby spróbować, ale znowu jest to następny no, podkład, niech będzie, którego no, nie potrzebuję w tym momencie. Ma co prawda S P F czterdzieści, więc może byłby fajny na lato. No nie wiem, dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani testem y, tego produktu. O, jest jeszcze pomadka od Fenty Beauty, y, Fenty Icon Velvet Liquid Lipstick. I kolor, który mi się bardzo podoba, to oczywiście ten brązowy, y, Breadwinner. I to chyba już wszystko. Dajcie mi znać, co o tym wszystkim myślicie, które z tych produktów testowaliście oraz który chcielibyście, żebym ja przetestowała. Czekam na Wasze komentarze, a tymczasem muszę lecieć, także życzę Wam przemiłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!